Witam wszystkich serdecznie, charakterni z zasadami, niepodrabiańcy. Dzisiaj poruszę temat, który jest ostatnio popularny. Chodzi o rozróżnienie trollingu, hejtu od krytyki, satyry czy quasi-dziennikarstwa. Granice są tutaj czasem bardzo cienkie i bardzo łatwo je przekroczyć. Hejtowanie generalnie polega na szyderczej i niemerytorycznej, ale za to emocjonalnej ocenie pewnych zjawisk lub osób, znieważanie tych osób. Hejter nie przedstawia żadnych dowodów na poparcie swych tez. My się jednak w dzisiejszym odcinku zajmiemy trollingiem. Trolling w skrócie jest to metoda łowienia ryb na błyszczkę. Taką błyszczkę, która ma przyciągnąć uwagę użytkowników internetu. Może być to komentarz lub wypowiedź trolla prowokacyjna, często niemerytoryczna, niepoparta faktami, która tworzy szum informacyjny, jest skandalizująca, tworzy afery. Troll nie ma żadnych dowodów na poparcie swoich tez, a czasami się zdarza, że sam tworzy takie dowody. Trolle często dokonują ataków personalnych wobec innych użytkowników, aby tylko wszcząć wojnę, zyskać poklask, widownię. Trollerzy od hejterów generalnie różnią się tym, że ich głównym celem nie jest znieważenie drugiej osoby, ale sprowokowanie samego sporu, wywołanie afery, zrobienie szumu wokół własnej osoby. No i teraz przechodzimy do systemu działania trolla. Jest kilkanaście tych systemów, ja staram się przedstawić tutaj te najbardziej oczywiste. Przede wszystkim troll ma kilka lub kilkanaście kont fejkowych. Często się zdarza, że również znajomi trolla biorą udział w jego grze. I za pomocą tych fejkowych kont często podpuszcza swoje ofiary lub pisze komentarze pasujące mu do jego tez. Często zadaje pytanie, po czym edytuje to pytanie po jakimś czasie, aby odpowiedź zmieniła znaczenie. Tak zwane pisanie samego ze sobą nie jest czymś rzadkim na YouTubie. Wielu tak robi. Ale troll takich komentarzy często używa jako prawdy objawionej. Troll często wrzuca swoje własne komentarze napisane pod innymi nikami na poparcie swoich tez i racji. Nie musi to być własny fake konto trolla, może to być jego kolegi, co się z nim dogadał. Często daje się złapać te fake konta i trolla w bardzo prosty sposób. Na przykład wychodzi film. Troll Widzi, że wyszedł film, pisze z kilku kont, dosyć podobne w treści komentarze i dislajkuje lub lajkuje. W zależności od tego, czy popiera dany kanał, czy też nie, czy to kanał jego kolegi, czy kanał jego wroga. Często widać właśnie, jak nagle film po minucie ma 10 dislajków, a na przykład 5 wyświetleń. Potem nagle po jakimś czasie ta liczba dislajków spada do 2-3. A dlaczego się tak dzieje? Ponieważ skrypt YouTube jest tak zbudowany, że lajki i dislajki z tego samego IP dane mniej więcej w tym samym czasie bardzo często liczą się jako jeden. YouTube klasyfikuje jako jeden. To nie musi być jedna osoba. To może być kolega, co siedzi w tym samym pokoju, korzystając z tego samego Wi-Fi. To może być ta sama kafejka internetowa równie dobrze. Samo IP, to samo IP. I tak samo jest z wyświetleniami. Jeżeli z fejkowych kont włączy film, żeby sobie tam narobić wyświetleń w tym samym przedziale czasowym, one się będą liczyć jako jeden. Tak generalnie jest skonstruowany ten skrypt YouTube. Oczywiście, jeżeli sobie z jednego konta dacie lajka w poniedziałek, z drugiego we wtorek, być może one się zapiszą w systemie. Być może. YouTube nie precyzuje, jaki okres czasu pomiędzy jednym lajkiem z tego samego IP musi minąć, żeby one się liczyły w ogólnym zarysie. Teraz tak. Troll złapany na patencie, czyli no, ktoś go trachnął. Nie przyznaje się nigdy. Nigdy. Próbuje tylko odwrócić uwagę i zmienić temat. Często przedstawia siebie jako osobę poszkodowaną. Syndrom przygarnij kropka. Często liczy, że weźmie na litość widzów. Oczywiście wszelkimi możliwymi sposobami próbuje dyskredytować osobę, która go złapała. Często kręcąc afery, tworząc jakieś fejkowe komentarze i tak dalej. Często się zdarza, że troll, piętnując jakieś zachowania u innych, sam robi tak samo. I często nawet nie jest świadomy tego. A często jest to wynik działania świadomego. Możemy mówić tutaj o hipokryzji. Bo jeżeli na przykład X pomawia o coś Y i ten sam X sam piętnuje Y, że ten pomawia Z o coś tam, to mamy tu do czynienia z hipokryzją.
Ale nic nie jest stracone. Często się zdarza właśnie, że przychodzi takie, może powiedzieć, otrzeźwienie, że właśnie hejter lub troll zaczyna dostrzegać inne możliwości. Może stać się krytykiem, satyrykiem, quasi-dziennikarzem. Wszystko zależy od formy i chęci. Racjonalna krytyka poparta faktami jest potrzebna. Oczywiście. Racjonalna krytyka również jako własne opinie też jest potrzebna. Ja myślę, że to jest moja opinia, tak? Ale nie krytyka poparta komentarzami no-name'a albo swojego lub kolegi fake konta ustawionego. Satyra czy komedia, bardzo pozytywne zjawisko. Dodaje koloru całemu YouTube'owi i chyba tam się nikt nie powinien obrażać, jak ktoś na odpowiednim poziomie potrafi się śmiać z ludzi, którzy są osobami publicznymi. No i wtedy profil takiego kanału może się bardzo fajnie zmienić. Z kanału trolującego na kanał publicystyczny, opiniotwórczy, satyryczno-kabaretowy. Wszystko zależy od formy przekazu. Wszystko zależy od tej osoby. To jest pierwszy odcinek z serii. Będziemy poruszać pewne tematy bardzo niewygodne w następnych odcinkach, na przykład zmasowane fake konta na Facebooku i tak dalej. Ten temat też również będzie poruszony. Fake konta, które rozsiewają fałszywe, niczym nie udokumentowane wiadomości, często podszywające się pod ludzi znanych. Ale to będzie w następnych odcinkach. A jak na dzisiaj z trollingiem, to będzie koniec. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, charakterni z zasadami, nie podrabiańcy.